Czwartek, piąty dzień obozu. Pogoda dopisuje, jest dosyć mroźno, ale bezwietrznie i słonecznie. Nasi najmłodsi zawodnicy przebywający na obozie, czyli roczniki 2007 i 2008, grają dzisiaj sparingowy dwumecz z Lechią Gdańsk i wreszcie będzie można porobić jakieś zdjęcia, bo wcześniejsze sparingi były grane przy sztucznym oświetleniu, a wtedy jest to utrudnione. Lecimy.
Gdzie idziesz, Kapi? Brawo! Czas! Krzyknij mu, że ma czas! Że pograjcie sobie, no gracie z młodszymi chłopakami, no tak, no dobrze zorganizowana drużyna, ale wy się też zorganizujcie. Czyli se spokojnie czekamy, wychodzę, podpowiadam, komunikuję i zejście skrzydłowego, podłączam się, zmieniam stronę i tyle. Ze strony na stronę, strony na stronę, tak jak zagraliście ostatnie 10 minut. Odbij się od niego, nie do niego, przyjmij, obróć się, jedź i zagraj.
7-2, trenerze.
7-2 bodajże. Taki wynik hokejowy dzisiaj ogólnie postawiliśmy na strzelanie bramek, a nie bronienie.
Poprzedni sparing 4-4.
Także 4-4, żeby wszystko w miarę możliwości działało. Fajne, pożyteczne granie z przeciwnikiem.
Jeszcze nie słyszałem trenera, który by powiedział o sparingu, że niepożyteczny. Zawsze mówi pożyteczny sparing.
Ale to takim z przeciwnikiem z Pomorza, jakby to nie był poziom przeciwnika, to dla nas jest zawsze satysfakcjonujące, żeby zagrać sobie. Może ci chłopcy już nigdy z nimi nie zagrają, prawda?
Tak jest, wybiega, ale życzymy im, żeby zagrali.
Dlatego bardzo fajnie. Dokładnie. Jeszcze jedna jednostka treningowa po południu. Jutro pracujemy. W sobotę wracamy do domku po oczywiście przepracowanym porannym treningu i tyle. Bardzo fajnie. Idę podziękować trenerowi Lechii, że umilił nam ten przedpołudniowy, czwartkowy dzień.
Idziemy. Jak panowie zadowoleni z meczu? 7-2 z Lechią?
Zadowoleni, zdecydowanie.
Co najlepsze dzisiaj w waszej grze?
No, dużo bramek strzeliliśmy, wygrywaliśmy dużo pojedynków 1 na 1, odbieraliśmy piłki i skuteczność była.
Trener potwierdza?
Ja myślę, że dzisiaj fajnie wyglądało to, chłopcy grali od tyłu piłką.
Przegrywali nie tak kiedyś długie piłki do przodu, tylko graliśmy, konstruowaliśmy akcję od tyłu, na spokojnie, cierpliwie i to tak było dzisiaj fajnie widoczne. A poza tym też no, fajny sparring, fajny przeciwnik. Też chłopcy dzisiaj wszyscy no, bez kontuzji przede wszystkim, a też fajnie z przodu chłopcy sobie poszlali te bramki dzisiaj Randy.
Wszyscy zdrowi chyba, nie? Ile strzeliłeś?
4.
A ile mogłeś strzelić?
No, 5. Była jeszcze jedna taka sytuacja.
Trochę za dużo siły, co?
Za dużo, zdecydowanie.
Urodziny wczoraj miałeś?
Nie.
Nie miałeś? To kto miał?
Tutaj, Soleni za mną.
Erik miał tutaj
Co? Które miałeś urodziny? 15?
15, no.
15. Postawiłeś coś kolegom jakąś czekoladę?
No chciałem, ale nikt nie wbił.
Nikt nie bił. Nie lubią cię. Ale 100 lat ci zaśpiewali.
Tak.
No to bardzo dobrze. Dobra, ładnie. To jaki plan teraz?
Teraz idziemy szybko się zregenerować i o 16 spotykamy się na wielkim turnieju wojskowym na Orliku.
No jeszcze obiad mamy, nie?
Ile bramek strzeliłeś?
4.
Fantastycznie.
Już mówił, nie?
Eryk, ile strzeliłeś?
No brameczkę z roczne strzeliłem ładną.
Ładnie.
Tak. I asysty były.
Cieszę się. Fajnie, chłopaki, fajnie.
No to jakbym jeszcze mógł coś powiedzieć, to chciałem powiedzieć, że tu jest, u nas na obozie jest mistrz w szachy, nie?
Kto?
No oczywiście pan redaktor. Pan redaktor.
A nie chciałeś ze mną zagrać. To na jakiej podstawie to mówisz?
Bo ja nie lubię przegrywać. Dlatego wolę z kimś słabszym, a ze słabszymi też przegrywam. Tak na razie jestem najsłabszy ogniwo w szachy.
<laughs> Ale to ja liczę, że się jednak zmierzymy dzisiaj.
No myślę, że tak.
Dobra.
A przepraszam, bo tu jeszcze... Kto jest tym mistrzem, przepraszam, szachów?
Co ty?
Redaktor.
Redaktor, pan redaktor.
Wystawiam mojego zawodnika na dzisiejszy wieczór.
O, właśnie, panie redaktorze, on sam nie zagra, on sam jest dobry gracz.
Co, grasz coś? Grasz coś? Tak?
Dobry gracz jest, no.
No to jak trener wystawi, to trzeba będzie zagrać, no.
Paweł,
No wszystkie pieniądze na ciebie postawiłem.
tylko wiesz, jest wyplany, nie? No zobaczysz, jak zagrasz naprawdę dobry przeciwnik.
A, wpadło.
Też tak myślę.
Nie ma tragedii.
17 urodziny.
Ja już tak patrzę na ciebie tak, wiesz, ale wszystkiego dobrego po prostu.
Wojtas, na Paderewie tam zrobimy na pomniku dobrą bibę, co nie?
Wiecie, co powiedział? Powiem to przed kamerą. Powiedział, że nim mu wybije 20. rocznica urodzin, to będzie solidną jedynką w tym klubie. Tak mi powiedział.
To się ceni.
Co? Powiedziałeś tak?
Może.
Przyznaj się przed kamerą, się nie wstydź.
To który to pokój masz? O który mamy być z trenerami?
26.
Co? 26? Na te ciasto dobre. Ostatni krok do dorosłości.
Jura to spocznie.
Piękny czas.
100 lat,
100 lat, niech żyje, żyje nam. 100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. Niech żyje nam.
No.
Kto? Biały! To kto? Biały, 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 fany, wszyscy biały.
Tak jest, to jest właśnie
to. Jeszcze raz. No. Kto? Biały! Kto? Biały! Kto? Biały, biały, biały!
Miłek, mówisz pierwszy gol.
Pierwszy gol w treningu po kontuzji. Jestem bardzo zadowolony. Uważam, że od czerwca niestety.
Kontuzja od czerwca? Zerwany ACL, tak?
Tak, no miałem kurczę troszkę problemy i takie jakieś konflikty, które mi nie pozwalały szybciej wrócić i przez to się troszkę opóźnia. Ale już wszystko idzie w dobrą stronę i mam nadzieję, że powrót na boisko w 100% jest coraz bliżej. No.
Coraz bliżej, czyli kiedy?
Coraz bliżej. To jest bardzo ciężkie pytanie, nie lubię tego pytania, ponieważ nie jest ciężko to określić, ale gadając z Manuelem to jest takie 3 miesiące minimum.
No tak.
Tak pod, no myślę, że druga połowa rundy już wiosennej. Tak mi się wydaje, że będę w 100%. No i mam nadzieję, że jeszcze w tym sezonie pomogę drużynie, jak tylko będę mógł. Jeżeli nie będę mógł z boiska, to na pewno zrobię wszystko poza nim, żeby osiągi w A1 w pierwszej lidze były jak najlepsze.
No tak, no byłeś kapitanem, nie? Nie raz, więc...
No tam czasami dowodziłem tym.
No. Ile kilogramów jeszcze musisz rzucić, zanim wyjdziesz?
Jeszcze no z minimum 4 kg.
To z jakiej bazy schodziłeś?
Z 80 kg.
To ile przytyłeś przez kontuzję?
No 8 kg, takie spokojne, no.
8 kilo. To już jeszcze...
No na początku sobie troszkę dałem, ale później już tak, no.
Trzeba było zajeść stresy, nie?
Świadomość już później troszkę się nabyła i myślę, że Teraz już wszystko powoli do celu.
Ja mam nadzieję, że kolega szybko nie wróci, bo jak on wróci, to zaś nie będę strzelał.
Spokojnie, spokojnie. Przypilnuję, żeby strzelał.
Trenerze, ale trzeba jak starzy Polacy o pogodzie porozmawiać, bo no udała nam się na tym obozie.
Pogoda jest cudowna. No jak są dobrzy ludzie, to też ta pogoda się też dobrze zachowuje. Także.
No, trochę narzekaliśmy na wiatr, ale nie padało na żadnym treningu, nie?
No, ale to taki mały problem, wiatr. To zawsze coś się musi wydarzyć, ale naprawdę pogoda nam dopisała i jesteśmy tego.
Czuć już tą wiosnę, nie?
A czuć power na treningach, to wszędzie.
W powietrzu.
Także idziemy do ligi blisko, także skupieni, nastawieni porządnie i optymistycznie do przodu.
Tak jest.
Tak jest.
Chłopaki, kto prowadzi na razie w turnieju?
No jest...
Chyba biali. Chyba biali albo czarni.
My mamy 4 punkty, biali mają 4 punkty.
My mamy 1.
No, więc jest wyrównanie.
A czarni?
Też jeden bodajże.
To jeszcze trochę grania zostało, co?
Tak, teraz rundy rewanżowe.
A zasady jakie są?
4 plus 1.
Tak.
4.
4 plus 1 i po 7 minut.
7 minut.
A trener daje radę?
Oczywiście.
Daję, tak.
Najlepszy obrońca.
Trenerze, ale jak to się stało, że trzeba było wybiec na boisko?
Brakowało jednej osoby. No tyle, no, trzeba było pobiegać z chłopakami. Bardzo dobrze.
A coś trenerowi tam nie podawali za bardzo.
No, widocznie nie jestem zgrany z nimi.
Chłopaki, czemu trenerowi nie podawaliście?
Staraliśmy się.
Nie pokazywał.
Nie pokazywał się. Ale tak pozycji przypisanej nie ma, nie?
Znaczy, no nie, no, ja byłem wszędzie.
Wszędzie nigdzie.
Wszędzie, nie no. Wszędzie byłem, na ataku grałem później. Pierwsze mecze na obronie, a potem na atak.
A tu jeden z podopiecznych z satysfakcją powiedział, że już trener raczej nie wygra turnieju.
No niestety, no mamy tylko 4 punkty, a zostały 2 mecze. Możemy zrobić 10 punktów. A oni już mają 10. Tak. Także ciężko będzie.
Czarni chyba wygrali na pewno.
10 punktów mają.
Już wygrali.
Oni mają 8, my mamy 5.
Nie, teraz jak przegrają, to mamy szansę.
No tak. Muszą przegrać.
Dawaj, Sandy!
Sandy, jak wygracie, to jeszcze mamy szansę ich rozwalić.
Jasny żyj tam.
Brawo Maro! Dobra, panowie, kończymy. Zbieramy wszystko.
To chłopaki, jak się skończyło?
No, wygrali. Jaki oni mieli kolor? Jaki mieli kolor?
Nie wiem, nie było ich.
A, no nie było ich na boisku.
Jacyś niewidoczni chyba byli.
Dostali w ostatnim meczu 5-0, niezasłużenie wygrali.
No ale chodzi o cały turniej, a nie jeden mecz.
No niby tak, no.
Czyli czarni na pierwszym, biali na drugim, a dalej?
A dalej to już nawet nie wiadomo.
Odprawa gotowa?
Nie gotowa właśnie, ale już nie ma czasu. Trzeba iść na obowiązkową kolację.
Ale podobno mało błędów do zarzucenia chłopakom.
Tak, bardzo mało jak na mecz, to jak to powiedział mój kompan z pokoju, oni nawet potrafią odprawę zepsuć. <laughs>
Nie, powiedziałem, że oni nawet błędów nie potrafią popełnić.
Tak powiedziałeś dokładnie. Ja sobie to zapisałem.
<laughs>
Trzeba odwołać odprawę, bo wy
Ale to czy trener to zamierza
błędów nie potraficie popełnić.
czy trener zamierza tego użyć przed drużyną?
Tak, chciałbym to pokazać. Jeżeli chcę was zmotywować, to trzeba was atakować, trzeba was kąsać i tak dalej. Tak to musi wyglądać, tak przeważnie to jest w życiu, ale w pewnym momencie mówię do Maćka, ty, no nie mam do czego się doczepić. No i Maciek zaczął się śmiać, mówi, może powiedz tak, trzeba odwołać odprawę, bo wy błędów nie potraficie popełniać. No i może tak trzeba było zrobić. Myślałem nad tym, żeby po prostu ją odwołać.
Myślałem, że Lecha oglądacie patriotycznie.
O! Pierwsza sprawa. Zdrowotnie wszystko ok? Nic się tam nie wydarzyło?
Jest? Fajnie.
No to pięknie. I liczę na to, że przede wszystkim rekonwalescenci wrócą do zdrowia, podniosą jeszcze formę rywalizacji i odpalimy rakiety. Bo na każdego z Was dalej liczę. Tutaj lepsza wrzuta, chłopaki. Przygotować sobie tą piłkę. Mocna piłka. Stąd przeważnie idzie ta piłka na długi słupek. Tutaj w tę strefę. Gramy. Zbiórka. Odbiór. Jedź.
I dziękuję.
Można to wyciąć?
Można, już wycinamy. Dwie rzeczy. Pierwsza sprawa. Tu są dwie najistotniejsze sprawy. Dzielą nas tylko 3 punkty, a to jest jeden mecz. I drugie, to musicie sobie poukładać, żeby być pewni siebie i tak dalej. Bo są ludzie, którzy, jak to mówią, nie pękają na robocie, a są ludzie, którzy mają problem z tym głową. To jest kwestia tylko indywidualnego podejścia, wiary w siebie, w ekipę, drużynę. Tyle. Ktoś jest, kto się nie zgadza z czymś? To wystarczy. To zapraszam. No i pięknie. Zobacz, jak praca Maciek wre na obozie.
A już jest grubo po ciszy nocnej.
No która jest godzina? 22:45, my dopiero z odprawy wracamy.
To jeszcze wcześniej.
No a tutaj jeszcze wcześniej, na obozie tak to wygląda.